Z Ewangelii według świętego Łukasza. Niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Wolni od niemocy. To tytuł książki ojca Augustyna Pelanowskiego, mojego współbrata. Książki, która, wiem to na pewno, uratowała życie bardzo wielu osobom. Jeżeli szukasz lektury duchowej, to pozwól, że dzisiaj w ramach kilku słów o Słowie zareklamuję Ci, podpowiem tę niezwykłą książkę napisaną przez proroka naszych czasów, ojca Augustyna. Książkę, która trafia prosto w ludzkie serce i uczy kochać Jezusa, uczy kochać samego siebie, podnosi z kolan. Do zobaczenia jutro.